Witam serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś będziemy wymieniać gumę, gumę przegubu za pomocą lejka, stożka, zwał jak zwał, w każdym razie bez demontażu przegubu. Zobaczycie, jak to działa, na jakiej zasadzie. Oczywiście ta guma musi być miękka i rozciągliwa, żeby przeszło przez to. Robimy to na samochodzie marki Nissan, jest to Nissan Qashqai pierwszej generacji, oznaczenie modelu J dziesięć, ale nie ma to znaczenia, bo w sumie zasady wymiany gumy przegubu dla każdego samochodu wygląda tak samo, więc dzisiaj pokażemy, jak to wygląda za pomocą stożka. Najpierw oczywiście podnosimy samochód i odkręcamy koło, więc za chwilę przechodzimy do głównej wymiany.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
Pierwsze co robimy, ściągamy to zabezpieczenie tutaj, odginamy po prostu śrubokrętem, wybijamy młotkiem i odkręcamy tą nakrętkę. W tym celu najlepiej jak ktoś wsiądzie do samochodu, przytrzyma wam hamulec, a wy naprawdę dużym, mocnym kluczem odkręcicie to. I później będziemy musieli się dostać do przegubu, wybić go, odkręcić tutaj zwrotnicę, jedna, druga, odkręcamy, będziemy mieli luźną i wtedy postaramy się nałożyć nową gumę. No to zabieram się za odkręcanie tego. Dobra. I teraz całą zwrotnicę tutaj czyścimy sobie szczotką. Uważamy na te przewody hamulcowe. I tutaj jakimś odrdzewiaczem i to samo odkręcamy.
I tak, tutaj kluczyk osiemnaście, tu dwadzieścia jeden i próbujemy odkręcić. I za chwilę zbijamy tutaj całą zwrotnicę, uwolnimy półoś i będziemy brać się za wymianę tej gumy. Dobra, mamy przegub uwolniony. Ściągamy tą starą osłonę, która była uszkodzona. I zobaczymy, jak nam się uda naciągnąć nową osłonę. Następny krok to odmierzenie sobie, jaką będziemy potrzebować tą gumę z jednej i z drugiej strony oczywiście. I tak, tu już widzę, że tej dolnej nie potrzebuję, więc to można obciąć. A idealna będzie ta druga, więc tego się pozbywamy. Już sobie sprawdziłem wcześniej, że ten większy obwód to będzie akurat taki jak tutaj w tej gumie. I za chwilę też sprawdzamy obwód tego naszego stożka i też możemy go trochę skrócić. Jak widzicie, bez problemu nożyczkami. Dobra, i tu mamy obcięte. Tak jak mówiłem, z drugiej strony nie trzeba obcinać. I teraz sprawdzamy sobie też ten stożek, czy nie trzeba go skrócić. Czyli tak, wkładamy. O, i widać, że jest niepotrzebnie tak duży. Nie ma sensu o tyle więcej naciągać tej gumy, tylko po prostu go sobie tutaj utniemy. Skrócimy do takiego miejsca, w którym będzie idealnie wchodził. Oczywiście, no nie, chyba nie muszę nikomu mówić, że ściągamy najpierw tą gumę i czyścimy w środku. Więc ja to od razu obcinam i za chwilę będziemy próbować naciągnąć na to tą gumę.
Dobra, mamy obcięte. Jak widzicie, idealnie będzie wchodziło. Tak, i później nam już zejdzie i przerzucimy sobie dalej. Więc następnie smarowanie tego smarem silikonowym. Gumę przegubu oczywiście wykręcamy na lewą stronę i od tej lewej strony też dużo smaru silikonowego i próbujemy naciągać. Tak, i wywijamy na lewą stronę. Do środka dużo smaru silikonowego i na nasz stożek również dużo smaru. I za chwilę próbujemy naciągać. Oczywiście, żeby ta guma nie pękła, chyba lepiej trochę naciągnąć, odczekać przerwę chwileczkę i później naciągać dalej. Póki co dobrze idzie, jak widzicie. Fragment po fragmencie schodzi coraz niżej. Za chwilę będziemy mieli całość. Oczywiście jeszcze zaraz zabiorę się za ściąganie starej gumy i po prostu przekręcamy tą.
Tak, i próbujemy przyciskać. Jeszcze trochę zostało, ale trzeba się trochę namęczyć i to przecisnąć. Tak, jesteśmy coraz bliżej. Jeszcze takie dwa pociągnięcia, ale już idzie. I za chwilę nam przeskoczy. I przeskoczyło. Oczywiście tu w przegub dajemy smar. Ja tutaj zostawiłem też stary, ale jak ktoś chce, może cały wyczyścić i dać sobie świeży. Ja tutaj dorzucę trochę świeżego. Tak. Gumę, gumę musimy na drugą stronę odwrócić, wyczyścić ją trochę, dać spinki. Wszystko poskładać w odwrotnej kolejności i mamy zrobione. Dobra, i mamy to. Guma ładnie przekręcona, przygotowana. Możemy do niej wyciskać nowego smaru. Smar dajemy tu w przegub. Możemy dać też bezpośrednio do gumy później. I montujemy opaseczki i za chwilę wszystko skręcamy. Dobra, przegub nasmarowany, złożony. Składamy wszystko w odwrotnej kolejności. Dobra, tu już mamy na swoim miejscu zwrotnicę. Dałem na swoje miejsce. Za chwilę przykręcamy nakrętki. Te wszystkie przewodziki tutaj też umiejscowimy tak jak były. Ten tu, ten tu. I będziemy mieli zadanie wykonane. Jak oceniam ten sprzęt w sumie, ten stożek, którym robiliśmy wymianę osłony przegubu? No myślę, że to jest spoko sprzęt, fajny, jak ktoś nie chce po prostu demontować całego przegubu. Myślę, że ułatwia to pracę, na pewno usprawnia. Dzięki temu trochę czasu też zaoszczędzimy, bo ta naprawa szybciej nam zejdzie, niż jakbyśmy mieli demontować cały przegub. Kto może się za to brać? No myślę, że ktoś średnio zaawansowany. Raczej laikom nie polecam. Albo pod okiem po prostu kogoś, kto już wymieniał takie rzeczy, to niech sobie ktoś no, może próbować to wymieniać. W każdym razie u mnie jest like za to. Dobry sprzęt ułatwiający pracę, a my mamy po prostu osłonę przegubu wymienioną. Dobra, skręcam jeszcze tu do końca. Już nie będę się z wami żegnał później, to żegnam się teraz. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jak u was to sprawdza, jak wam udało się przeciągnąć tą gumę.
Albo jakie macie inne sposoby na wymianę tej gumy. I widzimy się w następnym odcinku. Zachęcam do komentowania, dawania łapek w górę oczywiście i subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Szerokości. Zwrotnicę już sobie dokręciłem. Tak jak mówiłem, przewodziki, wszystko na swoje miejsce. Jak chcecie, jak jesteście zwolennikami, możecie sobie smarem miedzianym zabezpieczyć te gwinty. I przykręcamy oczywiście tutaj tą nakrętkę dużą. Nie wiem, czy mówiłem na początku filmu, kluczem dwadzieścia trzy. Bierzemy się za to, dokręcamy, dajemy zabezpieczenie, koło na to i to wszystko. Ale żebyście nie myśleli sobie, że to jest klucz, który służy mi do dokręcania tej śruby. Do dokręcania tej zdecydowanie większy. Tylko tu w sumie nie wiem, gdzie go zapodziałem. Dobra, nieważne. W każdym razie trzeba to jeszcze z dużą siłą dokręcić. I mamy pracę wykonaną.